Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem, który ma reaktywować jedną z moich ulubionych serii, które pojawiały się na kanale, a będą to ulubieńcy. Ulubieńcy kosmetyczni, ulubieńcy niekosmetyczni. Nie wiem, jak często te filmy będą się pojawiać, czy będzie to tak, jak to było w roku ubiegłym, co miesiąc, czy może będę przeplatać te filmy z miesiąca na miesiąc i raz będą to niekosmetyczni ulubieńcy, a raz kosmetyczni. Chciałabym, aby te filmy rzeczywiście regularnie się pojawiały, dlatego że ja do nich wracam i widzę, co w przeciągu roku mi się podobało i do jakich kosmetyków chciałabym powrócić i które się u mnie sprawdzały, ale i też myślę, że dla Was są to fajne filmy, dlatego że we vlogach czasami te kosmetyki znikają, a tutaj jednak wszystko jest fajnie skondensowane i można sobie zobaczyć, obejrzeć, czym się zainspirować, może coś podpatrzyć, może Wam również te kosmetyki przypadną do gustu, może właśnie Wy czegoś takiego szukacie, dlatego też mam nadzieję i to jest takie moje silne postanowienie, żeby te filmy regularnie się pojawiały. Ostatni ulubieńcy byli we wrześniu i od tamtego, od tamtej pory udało mi się sporo kosmetyków odkryć, jednak ich Wam na kanale nie pokazywałam, dlatego też w przeciągu kilku kolejnych miesięcy pewnie będę Wam uchylać rąbka tajemnicy, co takiego się u mnie sprawdziło. I dzisiaj przychodzę, tak jak to zawsze miało miejsce u mnie w ulubieńcach kosmetycznych, z pięcioma produktami, które odkryłam, w których się zakochałam i chcę Wam serdecznie, serdecznie z całego serca polecić i mam nadzieję, że u Was sprawdzą się tak fantastycznie jak i u mnie, więc jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania dalej. Nie macie bladego pojęcia, jak bardzo się cieszę, że wracam do tej serii, będę Wam polecać moje kosmetyczne jak i niekosmetyczne odkrycia. Ostatnio na mojej drodze stanęło naprawdę wiele fantastycznych produktów, ale również za jakiś czas, myślę, pojawią się inspiracje, może nawet w tym tygodniu, inspiracje niekosmetyczne, opowiem Wam o książkach, o serialach i mm, o różnych rzeczach, ale o tym w kolejnym filmie. Tak więc przejdźmy, przejdźmy w końcu do tych kosmetycznych odkryć, bo mam pięć fajnych smaczków. I najlepsze jest to, że te kosmetyki nie kosztują więcej niż pięćdziesiąt złotych, więc myślę, że jeśli chodzi o tą kwotę, to też wiele z Was będzie mogło sobie na te kosmetyki pozwolić, jeśli tylko będziecie zainteresowane. Na początek dwa produkty pielęgnacyjne i pierwszy z nich to jest roślinna pianka myjąca do twarzy z firmy Soraya i to jest ta seria Plante. Mamy tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. Jest woda neroli i alga wakame, cokolwiek to jest. Jak widzicie, już na pierwszy rzut oka widać, że ten produkt jest przepiękny. Ja Wam kiedyś pokazywałam i polecałam również tonik z tej serii, który też fajnie się u mnie sprawdził i nadal się podpisuję po tym, że warto po niego sięgnąć. A tutaj proszę, przetestowałam piankę. Ona już prawie mi się kończy, wydaje mi się, że tutaj tej, tyle tej wody zostało.
I po pierwsze, jest to bardzo wydajny produkt, mamy tutaj sto pięćdziesiąt mililitrów, cena to jest około dwadzieścia złotych, można ją dostać na promocji. Ja chyba ją kupiłam za około trzynaście albo piętnaście złotych, dostępny kosmetyk w Rossmannie. Jeśli chodzi o pompkę, to ona w ogóle się nie zacina i wystarczy jedna pompka, aby rozprowadzić ten kosmetyk na całej twarzy. Ja ją używam tylko i wyłącznie rano, ponieważ wydaje mi się, że wieczorem ta pianka byłaby troszeczkę za delikatna. A jeśli chodzi o poranne zmycie tej całej pielęgnacji z twarzy, tego wszystkiego, co się w ciągu nocy nagromadziło, to sprawdza mi się fantastycznie, idealnie wszystko zmywa, domywa, nie przesusza buzi oraz nie ściąga jej, nie ma żadnego takiego podrażnienia, więc naprawdę dziewczyny bardzo serdecznie Wam polecam. Ma ładny zapach, ta pianka również nie znika ani z dłoni, ani z twarzy, chwilę może na tej twarzy posiedzieć. Naprawdę genialny produkt, polecam serdecznie. Jeśli jeszcze nie używałyście, to myślę, że warto, tym bardziej, że jest dostępna dla większości z Was na wyciągnięcie ręki. I muszę Wam tutaj przyznać się szczerze, że ja nigdy za kosmetykami Sorai nie przepadałam. Kiedyś starałam się je używać, to było, nie wiem, jakieś dziesięć lat temu, możliwe, że ponad dziesięć lat temu, kiedy byłam młodsza, ale niestety często mnie po tych kosmetykach wysypywało, nie sprawdzały się u mnie, podrażniały mi skórę, a tutaj ta seria Plante rzeczywiście mnie zachwyciła i powiem Wam, że sięgnęłam po nią tylko dlatego, że przyciągnęła mnie szata graficzna i cieszę się, że po nie sięgnęłam, bo na pewno jeszcze nie raz będę je kupować, jak tylko będę w Polsce, bo myślę, że warto, warto, tym bardziej, że one są tanie, wydajne, fajne, dobrze się sprawdzają, polecam. Drugi kosmetyk, który jakiś czas leżał u mnie w szafce i czekał na swoją kolej i na szczęście w końcu po niego sięgnęłam i autentycznie się zakochałam, to jest kosmetyk z firmy Schwarzkopf i jest to odżywka w sprayu przeznaczona dla włosów normalnych do włosów suchych. Mamy tutaj dwieście mililitrów produktu i ona ma tę tak zwaną technologię Cell Protector i pochodną kwasu hialuronowego. Ma ułatwiać rozczesywanie, ma sprawiać, że te włosy będą ładniejsze, będą, nie będą się plątać i rzeczywiście ta odżywka to robi. Ja ją używam od jakichś dwóch miesięcy, jak widzicie, tyle mi jej zostało. Używam ją po każdym myciu, po tym jak już odcisnę włosy ręcznikiem, dosłownie pięć razy spsikuję całe włosy tą odżywką i widzę fantastyczne rezultaty. One nie są zniszczone, nie są przesuszone, genialnie się błyszczą, chociaż tutaj też możliwe, że jest zasługa właśnie tego olejku, który pokazywałam Wam w moich ulubieńcach roku z Anwen.
bo też codziennie staram się, czy, czy co drugi dzień wcierać ten olejek we włosy, żeby te końcówki nie były zniszczone i się nie rozdwajały. Jak na razie jestem zadowolona, ale myślę, że ta odżywka w sprayu przyczynia się do tego, że te włosy są tak błyszczące, tak miękkie i um, też ładnie pachną. Polecam, bardzo dobry spray, który jak spsikujemy włosy, wydostaje idealną mgiełkę, nie ma tych kropli za dużych, mamy fantastyczną mgiełkę, więc naprawdę, naprawdę można ten spray używać praktycznie codziennie. Słyszałam opinię, że przesusza włosy niektórym dziewczynom, u mnie nic takiego się nie zdarzyło, nie zauważyłam, nie zauważyłam żadnego przesuszenia, a wręcz przeciwnie, delikatnie te włosy nawilża. Więc um, ja chyba za ten kosmetyk zapłaciłam około dwadzieścia, może trzydzieści złotych i wydaje mi się, że warto. Na pewno jeszcze sięgnę nie raz. Jak tylko wykorzystam to wszystko, co mam u siebie w zapasie, um, też sobie zapiszę na moją listę kosmetyków, do których chcę wrócić, bo naprawdę jestem zachwycona i tylko żałuję tego, że tak późno po ten kosmetyk sięgnęłam, bo jest fantastyczny. Teraz przejdźmy do kolorówki i tutaj mam również dwa kosmetyki, które z czystym sumieniem mogę Wam polecić, których się zakochałam i używam teraz non-stop codziennie. Nie mogę <laughs> użyć nic innego, tak bardzo lubię te kosmetyki. Po pierwsze, mam tutaj róż, róż wypiekany z firmy Milani, o którym było głośno jakiś czas temu na YouTube i to jest ten rozsławiony kolor zero pięć Luminoso i jest to, jak widzicie, brzoskwiniowy róż. I wiele z Was, jeśli oglądacie mnie, to się zdziwi, bo ja zazwyczaj e, sięgam po takie róże, które są rzeczywiście różowe. U mnie w toaletce wcześniej może raz był brzoskwiniowy odcień, ale go się szybko pozbyłam. Był to kosmetyk chyba z Inglota, jednak nie sprawdzał się u mnie, a już na pewno nie sprawdzał się w sezonie jesienno-zimowym. A tutaj jest wręcz przeciwnie. Fajnie ten kosmetyk odświeża buzię, tak ją rozświetla, daje taki dziewczęcy, młody blask. Dzisiaj również mam ten róż na sobie. Prawda, że nabiera się go dużo na pędzel i się go nakłada, ale fantastycznie można go rozetrzeć, nie robi plam, jest idealny, rozświetla tą buzię i w ogóle róże to są według mnie najfajniejsze kosmetyki, jeśli chodzi o konturowanie buzi. Najbardziej widzę takie ich działanie rozświetlające, takie odmładzające. Ja jestem zachwycona tym kolorem zero pięć Luminoso. Znowu żałuję, że tak późno po ten kosmetyk sięgnęłam, bo naprawdę jest genialny. Długo się wokół niego kręciłam, bo chyba ze trzy razy byłam w bucie, zanim go zakupiłam. Kosztował dziesięć albo jedenaście funtów. W Polsce widziałam go na, w drogerii internetowej za około czterdzieści, czterdzieści pięć albo pięćdziesiąt złotych. Jest go tutaj trzy i pół grama, ale przez to, że jest to produkt wypiekany, to wydaje mi się, że będzie bardzo wydajny. Ja go używam od ponad miesiąca, a prawie nawet dwa, bo chyba już w grudniu podczas vlogmasa po niego sięgałam. A jak widzicie, tutaj nie ma żadnego zużycia, cały czas mam to uwypuklenie.
I naprawdę ja jestem zachwycona, zakochana, przepiękny, taki brzoskwiniowy odcień z takimi małymi różowymi drobinkami. No, genialny jest i też nie mam nic do opakowania, podoba mi się, słyszałam opinię, że jest tandetne, że się psuje u mnie, na razie wszystko działa. Genialna rzecz. I już drugi kosmetyk kolorowy, którym też jestem zauroczona i też sięgam po niego codziennie, to jest kredka. Kredka do oczu z firmy N A M. Wegańska długotrwała kredka do oczu, mocno napigmentowana, idealnie rozprowadzająca się formuła i tutaj się zgodzę, jest bardzo dobrze napigmentowana, jest to idealny odcień różu, który, przez który wasze spojrzenie wydaje się takie odświeżone i też wyglądacie na bardziej wyspane niż e, jeśli byście miały za sobą ciężką noc, może tak. Jest miękka, ale nie jest za miękka i za to jest ogromny plus. Nie jest również twarda, ma właśnie idealną miękkość. Nie mam żadnego problemu, żeby nałożyć ją na linię wodną i utrzymuje się przez cały bity dzień. Kosztuje około piętnaście złotych do dwudziestu złotych, dostępna jest chyba w naturze, jeśli się nie mylę. I polecam Wam serdecznie. Na pewno kupię jeszcze kilka tych kredek na zapas, jak tylko będę w Polsce lub jeśli będę miała taką możliwość, bo się zakochałam. Nie jest droga, jest tańsza niż moja kredka z Nabli, która do tej pory królowała. Tamta kredka chyba kosztuje około czterdzieści do pięćdziesięciu złotych albo i więcej, a ta w cenie piętnastu do dwudziestu złotych. No proszę Was, naprawdę warto, jeśli... Nie, nie powiem tego, bo chciałam powiedzieć, jeśli miałybyście kupić jakiś jeden produkt z tych ulubieńców, to kupcie to, ale nie. Każdy kosmetyk jest tutaj fantastyczny, każdy jest idealny, a ta kredka no jest cudowna i w tej cenie naprawdę sięgajcie, jeśli lubicie kredki beżowe i takie odświeżone spojrzenie i chcecie, aby ta kredka utrzymywała się przez cały dzień, to ją polecam. Jest, jest genialna. I ostatni y, produkt, bo nie jest to już stricte kosmetyk, jest to taki gadżet akcesorium do mycia pędzli, który znalazłam w kalendarzu adwentowym z Glam Shopu. To jest to mydełko odplamiacz do pędzli syntetycznych oraz gąbek. Jeśli oglądałyście moje vlogmasy, to wiecie, jak bardzo się ucieszyłam, jak tylko znalazłam w jednym okienku ten kosmetyk, bo naprawdę chciałam go przetestować. Słyszałam o nim dużo pozytywnych opinii, widziałam różne filmiki na YouTube czy to na Instagramie, jak działa ten kosmetyk. I się nie zawiodłam. Cieszę się, że w końcu ktoś wyszedł z inicjatywą i jest to jeszcze polska marka, że, wysz, że Glam Shop wyszedł z inicjatywą stworzenia takiego kosmetyku, produktu, bo powiem Wam, że brakowało czegoś takiego na rynku. Czegoś specjalistycznego do mycia pędzli. Ja zazwyczaj Cały czas w sumie myję pędzle jeszcze tym szamponem z Johnson's Baby, delikatnym, ale po tym jak zmieniła się formuła, nie jestem z niego już tak bardzo zadowolona i szukałam czegoś innego. Tutaj mam mydełko odplamiacz właśnie do pędzli syntetycznych oraz gąbek i na pewno zaopatrzę się w ten szampon i odżywkę do pędzli z włosiem naturalnego, bo tak można myć również tym produktem pędzle z włosiem naturalnym, ale nie można przesadzać, bo niestety składniki, które są zawarte są w tym produkcie, mogą niszczyć tamto włosie. Więc raz w miesiącu myję wszystkie pędzle tym mydełkiem, a tak co tydzień już pędzle syntetyczne tylko i wyłącznie tym. Na to uczulam, żebyście nie zdziwiły się, jak będziecie myć na przykład pędzle z włosiem naturalnym. Nie wiem, ile razy padnie tutaj słowo włosie naturalne słowa, ale że Wam się na przykład zniszczy. Tak wygląda to mydełko. Przepięknie ono pachnie. Ja już używałam... O, proszę, jedna lampa się wyłączyła, momencik. Ja już używam tego kosmetyku od jakiegoś czasu i jestem bardzo zadowolona. Będę do niego wracać. To na pewno, jak będę miała tylko taką możliwość. I też warto zaznaczyć, że bardzo uprzyjemnił mi cały proces mycia, którego ja szczerze mówiąc nie znoszę. No nienawidzę myć pędzli, robię to raz w tygodniu, bo wiem, że muszę, ale z tym mydełkiem jest to o wiele łatwiejsze i przyjemniejsze. Dobrze, to były wszystkie kosmetyki, które chciałam Wam polecić w tym miesiącu. Koniecznie dajcie znać, czy którykolwiek z nich używałyście, jeśli tak, to jak się u Was sprawdziły, albo czy może po mojej rekomendacji zaopatrzycie się w któryś produkt. Też napiszcie mi, jakie kosmetyki Wy ostatnio odkryłyście, bo często sobie robię, znaczy mam taką listę zrobioną z kosmetykami polecanymi od Was i jeśli jakiś produkt napotkam, czy czegoś będę potrzebować, to na pewno sięgnę po coś w pierwszej kolejności z Waszego polecenia. Ja w tym momencie się z Wami żegnam. Jeśli cieszycie się, że seria ulubieńców kosmetycznych wraca, to zostawcie kciuka w górę, żeby mnie zmotywować, aby taki film pojawiał się raz w miesiącu albo raz na dwa miesiące. Mam nadzieję, że przy takim harmonogramie zostanę. Życzę Wam udanego dnia, cieszę się, że tutaj byliście i do zobaczenia już niedługo na moim kanale w kolejnym filmie. Na razie, pa!